Zadanie dwudzieste drugie. Przekrojem osiowym stożka jest trójkąt równoboczny o boku długości sześć. Objętość tego stożka jest równa. Wykonajmy rysunek do zadania. Rysunkiem jest stożek, którego przekrojem jest trójkąt równoboczny. Zaznaczmy wysokość. Bok trójkąta równobocznego jest równy sześć, sześć, tutaj również jest sześć, ale zaznaczmy dwie trójki, ponieważ trójka będzie automatycznie promieniem naszego koła, które jest w podstawie. Zaznaczmy jeszcze H. I teraz napiszmy wzór na objętość. Wzór na pewno znasz i przeanalizujmy, co mamy, a czego nie mamy w tym wzorze. jedna trzecia to liczba, pi to trzy czternaście, to jest ok, R to jest promień, też jest dany, H, H jest nieznane. Więc H obliczymy najszybciej ze wzoru na wysokość w trójkącie równobocznym. A pierwiastek z trzech na dwa, gdzie A jest bokiem naszego trójkąta. Stąd szósteczkę właśnie wkładamy tutaj w miejsce A. Skracamy i otrzymujemy trzy pierwiastki z trzech. I już obliczamy objętość. jedna trzecia do przepisania. Pi także, w miejsce R wstawiamy trójkę, trzy do kwadratu, a H obliczyliśmy trzy pierwiastki z trzech. Tutaj możemy trójki skrócić ze sobą. Pi przepisujemy, trzy do kwadratu to dziewięć i pierwiastek z trzech również przepiszemy. Patrzymy, która to jest odpowiedź. To jest odpowiedź B.